Tutaj Ren troszeczkę ci się zjeba. Ren nie wie, która to jest prawa, która lewa, ja też nie wiem, spokojnie. I zawsze jak widzicie, że macie jako...
Nie, spoko, też tak robię.
Zawsze jak macie... Dobra, już nie wiem, co powiedzieć! Volta set, volta set, hop. No jak pięknie! Dobra, sorry, nie będę się drzeć. Pięknie, kochani, pięknie! Brawo! Muszę wam poklaskać! Dobra.
Czekaj, bo ja dwie wolty zrobiłam.
Dobra, nie. Dobra.
Co? Co? Co ja zrobiłam?
A ja sobie ugryzę moją bułę. Oh yeah. Oh yeah. Mój ogór, mój ogór! Yeah! No jak równo.
U mnie w miarę równo było nawet.
Nie.
No u mnie równo było.
No tak, a to na nagraniach zobaczysz jak może.
O Jezus Maria.
O!
Dobra, uwaga, wracam do was.
Było równo. I
Prawo wolta.
potem pół volta na drugą stronę.
O Jezusie, wyszło mi.
O! Dobrze.
Coś chyba, no prawie było.
Kurde.
Czyli na prawo.
O, ładnie. I od razu na pół volta na drugą stronę.
O,
Dobrze! Brawo! Brawo!
Trochę krzywo jestem, nie żeby coś.
na lewo.
Czekaj, to.
<laughs> Dwie osoby pomyliły kierunki. Dwie osoby pomyliły kierunki.
Czemu ja jedę sama?
<laughs> Kto jedzie sam? Kto jedzie sam? Kto jedzie sam?
Ja Rusek.
To teraz.
Pomyliłaś kierunki. Uuu, ale równo. Dojdę.
Co?
Jezu. No ale szczerość to podstawa, tak?
A nagrywasz to w ogóle?
Nagrywam, nagrywam.
O, to dobrze, to dobrze.
Chyba, mam nadzieję.
Największy test.
Ja czekam na klipy w ogóle do editów.
Dobra, no to będą dzisiaj, z dzisiaj będą.
No dosłownie.
Dobra, znowu wolta na środek.
Ja w nocy sobie zrobię. Do środka.
Do środka. Volta, set, volta, set, hop.
Dobra.
Jezu, jak równo!
Ale podekscytowanie.
No.
Wiesz co, patrz.
Rudy, ty jesteś next.
O kurde. Oj.
<laughs> A wy krzywo stoicie w ogóle.
Hej.
Nie wiem właśnie.
Wiesz, Rusek.
Hej, mamo.
Tutaj jestem. Obiecałeś mi, że nie będę ostatnia. Obiecałeś mi, że nie będę ostatnia.
No bo jakby była Maja, no bo jakby Maja jechała, to nie byłobyś ostatnia.
No wiesz co, tak się nie robi.
Dobra.
Tableta.
Czarna, jesteś u nas pierwszy raz, już ci mówię, o co biega. <clears throat> U mnie na spotkaniach, jak mówię, jedziecie, jedziecie. <clears throat> Zazwyczaj jak mam jakieś figury, to mówię nazwa figury set, figura set, hop i na hop robicie tą figurę. Jak czegoś nie wiesz, to nie wiem, albo napisz kropkę na czacie, albo się odcisz i powiedz. Wtedy wszyscy staną i ja pokażę, jak to się robi. Na spokojnie, jak się nie uda, to będziemy próbować i próbować, aż damy radę.
No, to znam, to znam. No.
W miarę umiesz, no i super. A właśnie u mnie też Rusek znika co chwilę.
No bo ja do kluba wchodzę.
To nie wchodź.
Bo mi się nudzi. No dobra, już jestem skupiona. Nie mam pamięci.
Innym sposobem, mógłbyś innym sposobem przesłać tutorial na opóźnioną woltę?
<laughs>
W innym materiale, proszę.
Jak skończysz woltę, to idziesz cały czas w wstępie prosto. I dopóki nie usłyszysz kolejnego hop. Co tu się stało?
Oj.
Co my zrobiliśmy?
Morgan się rozwaliła. No o co tu chodzi?
Mela! Mela!
No kurde, jem!
<laughs>
No. Boże święty, jaki Cassie.
Tempie, nie?
Tak. Cały czas w wstępie idziecie. Uwaga. Hop. Rudy. <laughs> Co to było?
Nie wiem! Co chcesz ode mnie?
<laughs> Mela, twoja reakcja była bardzo szybka.
Ale nas będziesz męczyć.
Tą
O nie.
Hop.
drabiną, jak w ogóle to zrobisz.
Misklik.
<laughs> Misklik. <laughs> Misklik.
Screenshota zrobił.
Ciekawi mnie, co się stało, że był misklik, bo akurat nic nie ten.
No bez kitu.
Ja spieprzyłam, bo nie ruszyłam galopem.
Dobra. <laughs>
A ty kurde mówisz te zdanie tak
Uwaga, uwaga, uwaga.
O,
Hop.
Aha, to jest chłop. Ja nie słyszałam. Ej.
Rudy to jest najbardziej ogarnięty współwłaściciel, jakiego kiedykolwiek znajdziecie, nie? <laughs>
No.
Tak.
Ja się polecam. Ja się polecam. Tak no scam, ja się polecam.
Polecasz się na przyszłość?
No bo nie, ja nie słyszałam tak, no tak, ja nie żartuję. Ja nie żartuję. Ja z ręką na sercu mogę przyrzec, że ja nie słyszałam.
To nic. Lecimy dalej.
Wrum, wrum.
Co nie?
Hop.
Uuu, to było piękne.
Mogę tak jeździć, czy muszę zmienić na jakąś siedzącą pozycję?
O. Czekaj, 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 czekaj.
Nie, możesz tak jeździć. Możesz tak jeździć.
O, takie zdjęcie muszę sobie zrobić.
Tej długiej po drugiej stronie. To co robi sobie.
O, dobra, już mogę się... <laughs> Nie trafię? Nie, jednak trafię.
Rudy, rudy.
Dobra.
Okej. I na następne hop jedziecie w lewo.
Nic się nie stało, nic się nie stało, tak?
Woltę.
Okej.
Uwaga. Hop.
Które to jest lewo?
No, no.
I w górę. <laughs> Które to jest? Tak jak było.
Jedź. Kurwa.
<laughs> Mela. Wszystko okej?
Nie. Nie, ja tylko cię kwiku dostaję.
Boże święty.
Nie torturuj mnie. W sumie
No to właśnie mam to ustawiać.
Ej, puściła mi się idealna piosenka do tego, jak ty powiedziałaś, nie torturuj mnie, nie? I akurat był drop. Dobra, gotowi?
nie.
Tak.
Powiedzmy.
<laughs> Dobra.
Jestem cała czerwona. Nie kręcę.
O Boże, ale się przestraszyłam przez chwilę. O mój Boże.
Kiedy będą kolejne egzaminy?
A były już egzaminy?
Były. Nic.
O! O Boże!
<laughs> Brzmi jak jakieś tortury, ej! Czemu was aż tak torturuje?
Dobra, idziemy na kawę Steve'a.
O Boże święty!
O Jezus, nie wyrobiłam.
Jezu, tylko 40 minut tortur. O mój Boże. W końcu.